Kolejny dzień z Januszem. Czas zacząć.
Cześć, stary.
No to idę do królików.
Widziałem w gazecie, że jest ping-pong. Mogę iść?
No, dobra, tylko idź się spytaj taty.
Tata, mogę iść na ping-pong?
No dobra, tylko nie jedź kładem. Szwagier z policji to odratował tego kłada.
Napiszę do kolegów, żeby przyszli.
Tylko uważaj, synusiu.
Ojciec z synem idą pograć w ping-ponga.
Szkoda, że koledzy nie przyszedli.
Piotr, nie przejmuj się, ze mną będziesz grać sobie w ping-ponga. No to gramy. Piotr, ty w ogóle nie umiesz grać. Chyba cię muszę nauczyć.
Specjalnie tu przyszłem, żeby się nauczyć.
No to idziemy do domu.
Ale tak szybko.
No, idziemy. Cały dzień z Januszkiem minął, od rana do wieczora. I ja idę spać. Ferie minęły tak szybko jak ten film.